Witajcie w ostatni dzień marca. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się różami pnącymi, ale nie będzie to odcinek tylko o przycinaniu róż pnących, bo pewnie macie już przycięte, ale chcę Wam pokazać, jak prowadzić róże pnące na różnych podporach, a nawet i bez podpór, na co zwracać uwagę przy upinaniu róż pnących, a także i przy cięciu, czego nie robić z pędami róż pnących, czyli jednym słowem, jak sobie poradzić z różami pnącymi nie tylko teraz wiosną, ale i przez cały sezon. Będą to moje własne spostrzeżenia, którymi chętnie się z Wami podzielę. Zapraszam. Na początek dla osób, które nie lubią kolczastych odmian róż pnących, proponuję róże z minimalną ilością kolców, tak zwane róże bezkolcowe. Nie ma problemu z ich układaniem. Na przykład Souvenir de doktor Jamin, łatwa do rozpinania na kratce, ma pięknie zielone pędy, miękkie, giętkie, chociaż dosyć grube. Druga róża bezkolcowa, Rosengarten Zweibrücken, dopiero ją posadziłam. Ma tak miękkie pędy, że da się zaplatać wokół słupa. Obydwie rosną blisko siebie, są bardzo podobne w kolorze i bardzo mocno pachnące. A tutaj również nowa róża, nieduża Lola, będzie zaplatana na tej podporze, ponieważ ma miękkie i giętkie pędy, które można w każdą stronę wyginać. Tak się zachwyciłam różami pnącymi, że teraz na wiosnę posadziłam jedenaście nowych pnących odmian. A to róża Palais Royal, czyli White Eden, to trzeci sezon w moim ogrodzie. Warto zwrócić uwagę na sposób cięcia. Część róży jest przycinana niżej, po to, żeby pobudzić do wybijania nowych pędów u nasady, a dłuższe pędy nie przycinane, tylko opierane na podporze. Tutaj rozpinane akurat na łuku. Najlepsze do upinania są te róże pnące, które mają miękkie, elastyczne pędy. Najlepszą porą do rozpinania pędów na podporach to czas, gdy te pędy są jeszcze świeże i nie są mocno zdrewniałe. Wtedy łatwo jest je ułożyć. Może być to po pierwszym kwitnieniu, gdy wyrastają nowe pędy, lub po drugim kwitnieniu, tak zwane pędy jesienne. Najlepiej jest je przyginać jeszcze przed zimą, ale nie radzę robić tego, gdy jest mróz, ponieważ namarznięte pędy są sztywne, łatwo się wyłamują u nasady krzewu. Natomiast Eden Rose jest trudniejszą różą do rozpinania na podporze. Wypuściłam mocny, gruby pęd, który bałam się wyginać, żeby się nie wyłamał. Jest też zdecydowanie oszczędniejsza w wybijaniu nowych pędów, dlatego wiele osób prowadzi ją jak różę krzaczastą. A to jest moje najnowsze dzieło. Tak rozpięłam pędy giardiny. Wprawdzie przyginałam je już jesienią i wstępnie przywiązałam, żeby jej kwiat nie wyłamał, ale teraz właśnie dokończyłam swojego dzieła, poprawiłam to jesienne przyginanie, które było potrzebne, bo pędy dzięki temu były już ułożone w łuk. Giardina jest świetną różą do upinania. Ma w miarę elastyczne pędy, mimo że są dosyć grube. I ma jeszcze jedną ogromną zaletę.
Bez względu na ułożenie pędów, czy w poziomie, czy w pionie, to i tak wybijają na całej długości nowymi przyrostami. A tutaj widać różnicę w sile wzrostu róż pnących. Ta większa przy forsycji to Red Flame, obok niej Florentyna. Red Flame ma zdecydowanie grubsze i sztywniejsze pędy, dlatego takie przyginanie trzeba robić ostrożnie. Florentyna ma miękkie, giętkie pędy, bardzo kolczaste, ale dadzą się wyginać w każdą stronę. A teraz jak sobie poradzić z tak dużymi różami, które rozpięte są na ścianie długości sześciu metrów? Opracowałam swoją własną technikę radzenia sobie z takimi długimi pędami. Łapię za koniec pędu, jak jest pęd zbyt wysoko, to pomagam sobie jakimś długim narzędziem zakończonym hakiem. Na taką końcówkę pędu zaczepiam drucik ogrodniczy. Sznurek tutaj jest za słaby na takie mocne pędy. I delikatnie przyciągam, sprawdzając, jak mocno daje się przygiąć pęd i w którą stronę jest naturalnie nakierowany. Wtedy y, przywiązuję tę końcówkę pędu do tego, co jest po drodze, jakaś podpora lub najczęściej inny pęd. Te róże najczęściej mają mocowane pędy do pędów, ale trzeba zwrócić uwagę, żeby zrobić to stabilnie, więc całe to mm, rusztowanie jest podwiązywane do drutu rozpiętego poziomo na ścianie. A to jest drugi krzew róży Florentyna w ramach pomyłki odmianowej, ale jestem nią zachwycona, ponieważ kwitnie trochę inaczej, całymi gronami kwiatów, które zwisają jak kiść winogron. Trochę kłopotu mam z różą pnącą Penny Lane. Nie ma dobrych warunków do wzrostu i nie daje się przyginać, może ma jeszcze za krótkie pędy. W tym sezonie będę ją kierować do ogrodzenia, żeby miała solidną podporę. W tym celu pomału ją odginam. Ponieważ ma mocne i sztywne pędy, trzeba robić to bardzo ostrożnie. Tak jak ciężko jest ułożyć sztywne pędy róży pnącej Rose de Tolbiac. Zrobiłam to dosyć nieostrożnie i wyłamałam taki jeden długi pęd przy samej ziemi. Natomiast nie ma problemu z układaniem pędów mojej ulubionej Bienvenue. Pokazywałam ją już kilkakrotnie. Długie, mocne pędy są elastyczne. Róża chętnie wypuszcza nowe przyrosty i daje się przywiązywać do podpory. Wprawdzie chciałam ją ciąć jak dużą różę parkową, ale okazało się, że Bienvenue to zbyt silnie rosnąca róża, żeby ją prowadzić jak krzew. Ona zdecydowanie chciała być różą pnącą i zaczęła wypuszczać bardzo długie pędy. Takie najdłuższe to prawie pięć metrów. Dlatego szkoda było pozbywać się takich pędów i przycinałam tylko boczne, żeby sobie poradzić z ich układaniem.
Bardzo skromnie na razie rośnie Angielka The Pilgrim. Wiem, że można prowadzić tę różę w formie krzewu, ale ma wiotkie pędy i lepiej jest ją o coś oprzeć. A to prawdopodobnie róża Moonlight. Mówię prawdopodobnie, ponieważ etykieta dawno się zagubiła. Jak widać, lubię szeroko rozkładać róże, oczywiście o ile jest miejsce. Ale uważam, że różom dobrze robi mniejsze zagęszczenie i gdy mają przewiew. Dla róż pnących najważniejsze są te długie pędy. Na nich na całej długości pojawią się kwiaty. Oczywiście takie poziome rozkładanie przyspieszy wybijanie krótkopędów z pąkami kwiatowymi. Ale nie wszystkie róże pnące potrzebują takiego poziomego rozkładania pędów. Angielska róża pnąca Batszeba świetnie sobie radzi i bardzo obficie kwitnie prowadzona pionowo. Ma po prostu zdolność wybijania krótkopędów, które zresztą wcale nie są takie krótkie, na całej długości pędów y, głównych. Wygląda jak taki kwitnący słup, kwitnący od samego dołu do góry. Oczywiście można ją rozpinać na podporach. Ciekawie będzie też wyglądać rozpięta na łuku. Ma miękkie pędy i da się dobrze prowadzić, ale nie będzie mieć więcej kwiatów, bo siła kwitnienia róż zależy także od nawożenia i nawadniania. Bez tego nawet najlepiej i najstaranniej upinane róże nie będą dobrze kwitnąć. O nawożeniu róż mówiłam niedawno w jednym z ostatnich filmików. Na tym kończę dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia wkrótce.